rzeczywiste wzorce. Otóż przekonania jego zdaniem to są rzeczywiste wzorce. Wzorzec zaś będzie rozumiany przez niego jako coś, co jest nielosowe w sensie algorytmicznej teorii informacji Kolmogorowa-Chaitina. To jest dosyć e, interesująca koncepcja, taka informacyjna koncepcja e, istnienia. Dennett jest tutaj absolutnym pionierem i to jest bardzo interesująca ontologia, ponieważ e, opiera się ona na mówieniu, że istnieją pewne realne, rzeczywiste wzorce w rzeczywistości, które są czymś, czym, co powinna nauka badać. Dopowiedzmy, co to jest ten wzorzec. Otóż yy, yy, wzorzec to jest coś, dlaczego istnieje maszyna Turinga, która generuje dany wzorzec, a opis tej maszyny Turinga musi być krótszy od opisu samego wzorca. Jeśli Państwo pomyślą na przykład o e, maszynie Turinga, która generuje na swojej taśmie milion jedynek, no to oczywiście opis tej maszyny będzie krótszy niż e, zacytowanie miliona tych jedynek. W tym sensie mamy wzorzec w tym milionie jedynek. Mamy wzorzec dlatego, że on jest generowalny przez bardzo prostą maszynę Turinga, a jej opis jest krótszy od tego miliona jedynek. Mówiąc innymi słowy, po prostu można skompresować informacje na temat tego wzorca, mówiąc w jaki sposób, jaka regularność rządzi tym wzorcem. Tam jest zaszyta w nim głęboko regularność, prawidłowość, prawo rządzące tym wzorcem. Tylko że nie musimy się odwoływać tutaj do pojęcia prawa fizycznego, to jest po prostu czysto informacyjna zależność. I na odwrót, powiemy, że pewien ciąg liczb C jest losowy, jeśli najmniejszy algorytm określający go komputerowi będzie miał dokładnie taką samą albo większą długość w bitach, co sam ten ciąg liczb C. No bo jeśli tam nie ma żadnej prawidłowości, to nic się nie da z tym zrobić. Teraz oczywiście mogłyby się pojawiać interesujące zagadnienia, które oczywiście są badane przez takie osoby jak Greg Chaitin, twórca tej teorii informacji algorytmicznej. Ja się nimi będę trochę zajmował bardzo krótko w drugim semestrze w czasie wykładu Filozofii Informacji, więc teraz pozwolę sobie tę rzecz zawiesić. Idźmy dalej i wróćmy do przekonań. Jeśli aktywność pewnego układu, pewnego systemu można opisać nawet w idealizacyjnych kategoriach, wykrywając te wzorce intencjonalne, a wzorce okażą się predykcyjne, czyli będą nam przewidywały, co się będzie działo w przyszłości, to te wzorce trzeba uznać za realne. Ale przecież one nie muszą odpowiadać niczemu konkretnie w środku tych systemów. Nie musi być jakaś taka proste przełożenie na strukturę organizacyjną tego układu, żeby przekonanie to jest, to jest w odpowiednim miejscu zlokalizowane w, w hipokampie dwa neurony, które odpowiadają. To byłoby zbyt wulgarne zdaniem Dennetta, to byłoby zbyt prostackie rozwiązanie. To nie jest tak, że dla każdego przekonania mamy komórkę babciną, która odpowiada za to przekonanie. To tak nie działa. A skąd idealizacja?
Ano stąd, że niektóre informacje możemy odrzucać jako szum. Czyli możemy pewien wzorzec rzeczywisty kompresować w sposób stratny. Kompresja stratna na pewno jest Państwu znaną koncepcją, ponieważ wiemy, że chociażby pliki M P trzy czy J P E G są kompresowane w taki sposób, że odrzuca się te informacje, które są dla nas niepostrzegalne albo przynajmniej w standardowych warunkach są trudniejsze do zauważenia, żeby skupić się na najważniejszych prawidłowościach w sygnale. Tutaj po prostu możemy też starać się pewne niepasujące nam fragmenty odrzucić i uprościć sobie ten układ. Z tego jednak wynika pewnego rodzaju niezdeterminowanie zdaniem Dennetta, ponieważ tę samą osobę można różnie idealizować i różne elementy traktować jako nieistotne, to równie dobre mogą okazać się spektakularnie niezgodne ze sobą wzorce. Dennett podaje przykłady w swoim artykule. Mówiąc krótko, tutaj może być wyjątkowo wyraźny przypadek czegoś, co się nazywa niezdeterminowaniem teorii przez świadectwa empiryczne. Ze świadectwami empirycznymi, dokładnie tymi samymi, będzie możliwe skrajnie różne predykcje. Można uznawać, że ta sama osoba popełni samobójstwo, jak i że nie popełni, jeśli będziemy inaczej traktowali tę osobę, inaczej idealizowali. I w ten sposób mniej więcej można byłoby potraktować zarzut Churchlanda wobec psychologii potocznej, mówiąc, że to jest bardzo elastyczna teoria, ona pozwala nam bardzo dużo rzeczy zrobić. W związku z tym ona, ponieważ nam pozwala bardzo dużo rzeczy zrobić, to ma też możliwość przewidywania przy tych samych świadectwach, przy dosyć swobodnie kształtowanej interpretacji zachowań różnych osób, zupełnie przeciwstawnych predykcji. Ale to nie jest, nie świadczy o tym, że to jest kiepska teoria, tylko o tym, że ona po prostu jest bardzo elastyczna. I yy, przy tak złożonych układach, jakimi są ludzie, bardzo trudno uniknąć tej swobody interpretacyjnej. Ta swoboda interpretacyjna wydaje się po prostu uprawniona przez to, że yy, nie sposób ująć pełnej złożoności, w jaki sposób ludzie się zachowują. Nie, zna, nie sposób znaleźć tam tych prostych regularności, których poszukiwałby w wektorach wielowymiarowych w przestrzeni Churchland. I w tym sensie psychologia potoczna jako teoria systemów intencjonalnych byłaby rzeczywiście teorią, która coś przewiduje, ale która może przewidywać również coś, co jest tego przeciwstawieniem. Ale to nie jest jej, jej słabość, tylko raczej jej pokazanie jej elastyczności. Ona nie tak wiele znowu przesądza. Oczywiście przeciwnik powie, że skoro tak mało przesądza, to być może jest to trochę słaba teoria. Ona nie ma rzeczywiście bardzo dużych, narzu- nie narzuca nam za dużo ram interpretacyjnych, może należałoby ją jakoś pogłębić. Dennett uważa jednak, że po prostu tego się nie da zrobić, ponieważ te układy są tak złożone, że za każdym razem, kiedy będziemy idealizować, to możemy idealizować w różny sposób i to jest równie uprawnione. My tu zawsze jesteśmy w pozycji niepełnej wiedzy.
Kiedy to odróżnimy od, w stosunku do tego, co mówi Jerry Fodor, to nam się to ujawni bardzo wyraźnie. Kiedy mamy fodorowskie podejście do intencjonalności, to intencjonalność jest po prostu realizowana przez język myśli. My mamy postawy propozycjonalne, to znaczy, że żywimy pewne postawy wobec sądów, które są po prostu zdaniami w języku myśli, które są w głowie. W mózgu są zdania języka myśleńskiego. Dennett twierdzi coś innego, że intencjonalność jest abstrahowana z aktywności, z zachowania systemu i nie można jej wprost utożsamiać z illatami neurologicznymi, neurofizjologicznymi. Chociaż oczywiście od nich zależy, ponieważ to zachowanie bez tych illatów by się nie pojawiło. Mówiąc krótko, w przeciwieństwie do Fodora, który w pewien sposób na poziom subosobowy wprowadza cały poziom osobowy, Dennett stara się powiedzieć, że niekoniecznie musi być tutaj takie płynne przejście.